Witajcie, O S P Janków też chce pomóc w zbiórce Hot szesnaście Challenge, dlatego stworzyliśmy własną szesnastkę, którą zaraz usłyszycie. Tekst i nagranie powstało w bardzo krótkim czasie, ponieważ jak zawsze szybko i skutecznie działamy. Więc zaczynamy!
Choć ciemne chmury nad nami, to my się nie damy. Drodzy lekarze, chylimy wam czoła. O bohaterach, ratownikach nie zapominamy, bo to z wami najczęściej działamy. Poczekamy, aż COVID się skończy, aż wszyscy się znowu spotkamy, aż każdy z tą pasją do nas dołączy. Dobra, dosyć podlizywania. Pora na konkretne działania.
Po pierwsze, noście maseczki nie na Janusza, tylko na propsie. Dwa metry od siebie i dystans od lady. Jeśli to zapamiętacie, to wszyscy przetrwamy. Rączki myjemy jak najczęściej i nie pchamy się gdzie najgęściej. Wiem, że to trudne, lecz zostańcie dziś w domu. Uratujecie tym życie sobie lub komuś. Dobra, kończymy śpiewanie, bo czeka na nas zadanie. Może trochę wody polejemy.
Koniec! Jedziemy! Dziękujemy za wysłuchanie i zachęcamy z całego serca do włączenia się do zbiórki, ponieważ razem możemy zdziałać cuda. Link do zbiórki znajdziecie w opisie. Chcieli, zachcieliśmy znominować O S P Ujazd, O S P Koluszki, O S P Będków, O S P Tuszyn oraz O S P Łaznów. Liczymy na to, że przyjmiecie nasze wyzwanie. Jedziemy, trzymajcie się.
No.